Siemaneczko, cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę wkopywał swoje mini kiwi w grunt. Mini kiwi pokazywałem już we wcześniejszych filmikach, także gdzieś tutaj postaram się Wam załączyć odnośnik. Tak wygląda teraz, wcześniej było zupełnie gołe. Właściwie miało tylko pączki. Zobaczcie, jak się rozrosło, jakie tutaj długie gałązki już ma. Już się zaczyna zawijać. Tutaj widać, jest przywiązany tymczasowo sznurkiem, ale za chwilkę pójdzie na wcześniej przygotowaną siatkę. Zrobiłem sobie taką, <laughs> mówię na to bramka, dwa słupki wbite i taka siatka z ogrodzenia przymocowana między tymi słupkami, żeby miało się gdzie piąć. Wydaje mi się, że już nawet na ten moment jest ta siatka za mała, bo zobaczcie, jakie jest wysokie to kiwi. Ale sobie myślę, że jak wkopię, to nie będzie aż tak... O, zobaczcie jeszcze tutaj. Zaczyna wypuszczać od ziemi. Tak to wygląda. Tutaj są jeszcze papryki, które będę musiał rozsadzić. No nic, zabieram się w takim razie do roboty. Jak wkopię, to wam pokażę, jak to wygląda. Już jestem z powrotem po krótkiej przerwie. Kiwi wkopane. To jeszcze do siatki niestety nie dosięga. Troszkę mu zabrakło, ale jak pędy podrosną, to przymocuję. A te większe, zobaczcie, już się pomału kładzie na siatkę. Także tak miało to wyglądać. Te pędy, one jeszcze były dosyć wiotkie, także musiałem je przymocować za pomocą tasiemki do siatki. To już sięga poza siatkę. I również jest... O, tu jeszcze biała wstążeczka, to będę ją musiał ściągnąć. I również jest przymocowane. Tutaj puszcza pędy. Niestety jeszcze nie dosięgną do siatki, także będą musiały poczekać, albo będę musiał ściąć te, które rosną w drugą stronę. No nie wiem, doradźcie mi w komentarzach. Tak przy okazji to wam mogę pokazać jeszcze figę, którą ostatnio wsadzałem. Ucierpiała podczas przesadzania. Straciła jeden listek, który leży tam. Pokapało mleczko, ale już zaschło. No i jeszcze przy okazji wam mogę pokazać tą moją ściankę marakujową, która już wkrótce powinna się zazielenić. Także kącik egzotyczny coraz bardziej się rozbudowuje. No i to by było na tyle w tym odcinku. Kolejne aktualizacje będą wkrótce. I do zobaczenia, cześć!